Chciałem w imieniu Białostoczan, Podlasian i członków Prawa i Sprawiedliwości serdecznie powitać pana prezesa, premiera Jarosława Kaczyńskiego. Prosić.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Chciałem jeszcze, panie prezesie, naszych parlamentarzystów przywitać, pana Dariusza Piontkowskiego, Lecha Kołakowskiego, Mariusza Kamińskiego,
I Krzysztofa Jurgiela.
jeszcze tych, którzy byli parlamentarzystami, Kazimierz Gwiazdowski, Jan Dobrzyński, ale mam nadzieję, że jeszcze będą.
Oczywiście. I nasz senator pan senator Paszkowski.
I senator Bogdan Parszkowski. Serdecznie witamy wszystkich. Proszę, panie prezesie, o zabranie głosu.
Dziękuję serdecznie. No, szanowni Państwo, wszystkim dziękuję za to, że Państwo zechcieli tutaj w takiej liczbie przybyć w sobotni, dosyć deszczowy dzień. Ale widzę, że w Polsce jest przebudzenie i z tego się bardzo cieszę. Był ten wielki marsz w Warszawie. Państwa tutaj tyle. Polacy chcą zmian. Polacy już mają dosyć. I naprawdę, proszę Państwa, najwyższy czas. Najwyższy czas i dlatego, że to trwa 5 lat. 5 lat rządzą nami ludzie, którzy po prostu rządzić nie potrafią. Nie potrafią i można powiedzieć w sensie technicznym, bo rządzenie to jest pewna zdolność techniczna, pewna umiejętność, ale także nie potrafią w tym sensie głębszym, bo człowiek, który rządzi krajem, musi być związany z pewnymi wartościami, musi być związany z wartościami patriotycznymi przede wszystkim. Musi swój naród kochać. A kochać swój naród to znaczy kochać po prostu Polaków, wszystkich Polaków, niezależnie od tego, skąd są, gdzie się urodzili, gdzie mieszkają. Nie dzielić ich. To jest pierwsza sprawa. Jeżeli ktoś prezentuje zupełnie wprost na piśmie taką koncepcję, która Polaków dzieli, dzieli na tych lepszych w paru większych miastach i na tych gorszych we wszystkich innych miejscach w Polsce, to już widać, że z tą miłością jest nie najlepiej. Że ta miłość jest w ustach, bo wiadomo, nikt częściej nie mówi o miłości niż oni. Ja chyba pierwszy raz. <laughs> I można powiedzieć, że te często padające słowa nie są szczerze, albo przynajmniej oni źle to rozumieją. A więc dobry rząd to jest taki, który umie, który traktuje Polaków jako pewną wspólnotę, który uznaje wobec tego zasady solidarności, solidarności międzyregionalnej, solidarności społecznej. No i zadajmy sobie pytanie, pierwsze z tych pytań, które trzeba zadać, czy ten rząd jest taki? Czy on potrafi rządzić? Czy zbudował autostradę? Co w ogóle zbudował? Czy potrafi rozwiązać problemy służby zdrowia? Czy potrafi rozwiązać problemy emerytów, oświaty? No, ma z tym, łagodnie mówiąc, bardzo poważne kłopoty. Ja wiem, że w pewnym momencie zaczął się kryzys, ale w Polsce ten kryzys występował z pewnym odłożeniem w czasie. Ze znacznym odłożeniem w czasie. A moment, w którym oni władzę przejmowali, był momentem bardzo dobrym. Nam te 2 lata wyszły. My zostawiliśmy Polskę naprawdę w bardzo dobrej sytuacji. Bardzo dobrej sytuacji ekonomicznej, bardzo dobrej sytuacji finansowej, bardzo dobrej sytuacji na rynku pracy. 1 300 000 miejsc pracy przybyło w ciągu 2 lat naszych rządów. Krótko mówiąc, było od czego się odbić. Można było dobrze rządzić. No ale powtarzam, trzeba umieć, trzeba chcieć, trzeba być związany z wartościami. Nie można w żadnym sensie Polaków dzielić. I wreszcie jest potrzebne jeszcze jedno, to znaczy trzeba umieć załatwiać polskie sprawy na arenie międzynarodowej. Nie można się koncentrować na tym, że kogoś tam kimś zrobimy, a to pan Sikorski ma zostać sekretarzem generalnym NATO. Nadziei na to nie ma żadnych, szans żadnych, no ale się wokół tego prowadzi politykę. To z kolei ktoś tam ma zostać przewodniczącym Parlamentu Europejskiego, funkcja zaszczytna, piękna, ale uczciwie mówiąc wiele nie dająca. No tutaj się akurat z Jerzym Buzkiem udało. I oczywiście cieszymy się z tego, ja też się z tego cieszę, że był. No ale tylko połowę kadencji, tylko 2,5 roku. No i jest ten plan, tak przynajmniej wielu sądzi, ten plan, żeby Donald Tusk został przewodniczącym Komisji Europejskiej. No, proszę Państwa, ja Państwu powiem tak.
Jeżeli temu podporządkowuje się całą politykę zagraniczną, ja nie wiem, czy tak jest, ale wielu tak twierdzi, no to przede wszystkim ta polityka musi stać na baczność przed tymi, którzy decydują, a decydują te największe państwa. A one mają różne interesy i duża część tych interesów jest sprzeczna z polskimi interesami. No, na przykład kwestia CO2. Przecież jest zupełnie jasne, że trzeba było to zawetować. Płacenie za CO2 to oznacza dla naszej gospodarki jakby drugi system podatkowy dodatkowy. To oznacza, że ta gospodarka nie będzie mogła się rozwijać. Ale zawetować to oznaczało wejść w ostry konflikt z Niemcami. No i nie zostało to zawetowane. Dopiero kiedy jeszcze tam zażądano, żeby jeszcze więcej płacić, żeby jeszcze bardziej obniżyć ten zużycie, znaczy ten, powiedzmy, emisję CO2, to dopiero wtedy weto zostało zastosowane i nic nie wybuchło, bo przedtem Donald Tusk mówił, nie, my weta nie możemy zastosować, bo to jest bomba atomowa. Otóż, proszę Państwa, no okazało się, że on sam był zmuszony zastosować jakoś nic, jeszcze raz to powtórzę, nie wybuchło. Krótko mówiąc, w polityce zagranicznej ten rząd, czy z tych względów, o których mówiłem, których się niektórzy domyślają, czy może z jakichś innych względów, też niczego nie potrafił załatwić. Właściwie gdyby dokonać przeglądu, to wszędzie źle. A w czasie kryzysu jest tak, że te egoizmy narodowe, ta walka o dobra między poszczególnymi państwami się zaostrza. Czyli krótko mówiąc, trzeba bardzo zdecydowanie zabiegać o interesy własnego państwa. Jeszcze bardziej zdecydowanie niż w normalnym, niekryzysowym okresie. Co z tego, proszę Państwa, wynika? Jeżeli spojrzeć na polskie interesy, na interesy Polaków, ale także na interesy tutaj, na tej ziemi, tej części Polski. No, musimy mieć inny rząd, prawda? Ale jest tak, że do wyborów 3 lata. Jest większość, niewielka, 234 głosy, ale jest w parlamencie, jest ten rząd. I wobec tego pytanie, jak to zrobić? Otóż, szanowni państwo, praktyka demokracji europejskiej jest bardzo już duża. Stworzono wiele różnych instytucji, rozwiązań, także takich, które w Polsce dotąd nigdy nie były stosowane, przynajmniej po 1989 roku. Jedną z takich instytucji, a była ona stosowana w Polsce przed 26 rokiem, To jest rząd pozaparlamentarny. To jest rząd, który nie jest wynikiem jakiegoś sojuszu parlamentarnego, tylko takiej, można powiedzieć, bardziej biernej zgody partii na to, żeby taki rząd istniał. I w Polsce takim rządem był rząd, który się zapisał w naszej historii naprawdę bardzo dobrze. Można nawet powiedzieć złotymi zgłoskami. I właśnie w czasie kryzysu, właśnie nas z kryzysu, z wielkiej inflacji wyprowadził. To jest rząd Grabskiego. To był rząd z tych demokratycznych, no bo później to już z demokracją mieliśmy pewne kłopoty w Polsce. Najdłużej trwający, to nie było długo, tylko 2 lata, ale jednak trwał 2 lata. No i wprowadził złotówkę. Doprowadził do tego, że w Polsce ustabilizowana została sytuacja finansowa. To było naprawdę wielkie osiągnięcie. I powtarzam, to był rząd profesora Grabskiego. Co prawda profesor Grabski był politykiem, to też jest prawda, ale został szefem rządu pozaparlamentarnego. I w związku z tym jest takie pytanie, czy wobec tego do tego rozwiązania nie sięgnąć teraz. I my, proszę Państwa, postanowiliśmy spróbować. Postanowiliśmy spróbować mimo tej niesprzyjającej sytuacji w parlamencie, bo przyjęliśmy takie rozumowanie. To, że ten rząd jest zły, to przynajmniej w duchu przyznaje także ogromna większość posłów. Wszystkich partii, nawet tej rządzącej. To już dzisiaj ludzie wiedzą. Przecież w końcu nie można zakładać, że parlamentarzyści są ludźmi zupełnie oderwanymi od rzeczywistości. Albo nie można zakładać, że mają jakieś kłopoty, prawda, tu. O, nie, w ogromnej większości to są ludzie rozgarnięci. Wobec tego no, wiedzą, jakie będą konsekwencje dalszego rządzenia tego rządu i Tuska na jego czele. I stąd jest taka nadzieja, ale do nadziei się też trzeba odwoływać, szczególnie w momentach trudnych, że wielu spośród nich albo kierując się względami patriotycznymi, to znaczy myśląc po prostu o przyszłości Polski, a ja mam nadzieję, że tacy ludzie są nie tylko w naszej partii, nie tylko w Prawie i Sprawiedliwości, ale jeśli już nawet te motywy są słabsze albo w ogóle ich nie ma, to kierując się dbałością o własną przyszłość, przyszłość polityczną, dojdą do wniosku, że jednak dobrze ten rząd zmienić. I tym się tutaj kierujemy.
Chcę mocno podkreślić, że nie kierujemy się tutaj żadnymi względami partykularnymi. Z naszego punktu widzenia, jako największej i w istocie jedynej partii opozycyjnej, takie gnicie tego systemu, aż to wszystko się zawali, byłoby korzystne. To, jak powiedziałem w jednym z wywiadów, do naszego worka by wpadło. Tylko my jesteśmy patriotami. My wiemy, że mamy służyć Polsce, że partia jest tylko środkiem, a nie celem. Jest instrumentem, instrumentem demokracji, a nie celem samym w sobie. I w związku z tym znaleźliśmy osobę, człowieka bardzo poważnego, kompletnie z nami niezwiązanego. Tutaj nawet dzisiaj w Białymstoku pewna pani dziennikarka cytowała mi jakieś jego mało miłe wypowiedzi pod naszym adresem sprzed kilku lat. Już widzę, że dziennikarze biegają i szukają, ale my wiemy, że to nie jest człowiek od nas. My tylko mamy nadzieję, że to jest, i wiemy na pewno, że to jest człowiek uczciwy i kompetentny. Mógł mieć inne poglądy niż my. My uważamy, że się mylił, on może uważa, że miał rację. Ale nie to jest najważniejsze. Chodzi o to, żeby on był do przyjęcia dla różnych ludzi, żeby można było powiedzieć, to nie jest tak, na przykład do kogoś z PO, że ty teraz masz poprzeć człowieka z Prawa i Sprawiedliwości. Nie, to nie jest człowiek z Prawa i Sprawiedliwości. Ale to jest ktoś, kto może po pierwsze skończyć tą piekielną, tragiczną wojnę polsko-polską. Bo przecież nie skończy jej premier, który najpierw przeprasza, a później, że tak powiem, po twarzy daje. Słyszeliście to przemówienie. Najpierw ścisza głos, tak, prawda, jest wzruszony niemalże, a później mówi rzeczy, których tu nawet nie chcę powtarzać i nie będę z nimi polemizował, bo naprawdę nie ma z czym mówić. I pokazuje mnie, że to ja jestem winien. Otóż ja się nie chcę kłócić o to, kto jest winien. Ja chcę tylko powiedzieć, że potrzebny jest ten trzeci. I tym trzecim może być pan profesor Piotr Gliński. Powtarzam, człowiek środka, człowiek, który może wziąć na siebie Ten bardzo ciężki obowiązek i bardzo ciężką odpowiedzialność przewodzenia, rządzenia w czasie kryzysu, w czasie trudnym, w czasie, gdzie będzie trzeba podejmować decyzje w interesie Polaków, wszystkich Polaków, a przede wszystkim tych Polaków, którym jest ciężej, dla których ten kryzys jest z natury rzeczy groźniejszy. Ale to nie zawsze będą decyzje popularne. Taki człowiek nam jest dzisiaj potrzebny i dlatego uczynimy w ciągu tych najbliższych tygodni, bo to jeszcze trochę czasu minie, zanim złożymy ten wniosek o wotum nieufności, wszystko, żeby on uzyskał poparcie. I będziemy mówili każdemu parlamentarzyście, każdemu posłowi, także tym posłom z tej ziemi, jeśli nie będziesz głosował za tym rządem, jeśli będziesz głosował przeciw albo się wstrzymasz, to oznacza to samo, bo tu jest potrzebne 231 głosów, czyli wstrzymanie się ma taki sam sens jak głosowanie przeciw, taki sam skutek jak głosowanie przeciw. Otóż, proszę Państwa, jeśli to uczynisz, to bierzesz za ten rząd i za te poprzednie 5 lat, i za to wszystko, co jeszcze się stanie, za to wszystko, co oni jeszcze zdołają zepsuć, za te wszystkie afery, odpowiedzialność. I my ci to przypomniemy. Przypomniemy w kampanii wyborczej. Będziemy o tym mówić. Będziemy wszystko czynić, żeby społeczeństwo rozliczyło z tego rodzaju postawy. Powtarzam, my się w tej chwili po wyborach, których żeśmy nie wygrali, do władzy nie pchamy. My chcemy rządu neutralnego, który poprowadzi polskie sprawy w sposób zupełnie inny niż to wygląda w tej chwili. Nam nie są potrzebne kolejne propagandowe występy. Jeden z nich jest przed nami. Kolejne opowiadania, że ostatnie 5 lat rządziło Prawo i Sprawiedliwość Jarosław Kaczyński. No bo z przemówień Donalda T. to wynika, prawda? Donalda Tuska, przepraszam, proces mi wytoczy. Wynika, że to myśmy rządzili. To nawet jeden z publicystów napisał, że ja jestem fenomenem w skali światowej. Czytam to z zainteresowaniem, myślę, może mnie pochwali, ale okazało się, że nie. Okazało się, proszę Państwa, że napisał, że jestem jedynym politykiem na świecie, który 5 lat temu przegrał i oddał władzę i ciągle rządzi. Otóż to, proszę Państwa, Pewnie ponownie zostanie przekazane społeczeństwu w tym przemówieniu, które jest przed nami. Nie takie przemówienia i nie przemówienia nam są w ogóle potrzebne. Potrzebna jest solidna praca i taka świadomość milionów Polaków, że ten, który jest na czele i ci, którzy mu podlegają, pracują nie dla jakiegoś układu, nie dla jakichś interesów, nie dla jakiejś tam kolejnej sieci powiązań, prawda, czy kolegów ze stadionu, tylko pracują dla Polski, dla Polaków, ze szczególnym uwzględnieniem tych Polaków, tej większości Polaków, która jest dzisiaj szczególnie zagrożona. Bo ci, którzy są najmocniejsi, jakoś sobie dadzą radę, ale ci, którzy i tak nie mają za dużo w czasie kryzysu, mogą znaleźć się naprawdę w tragicznej sytuacji. Jest takie powiedzenie, że zanim gruby schudnie, to chudy umrze. No, ja mówię tu oczywiście w przenośni. Nie chodzi o to, czy ktoś jest gruby czy chudy w sensie fizycznym, tylko jaki ma portfel. Otóż ten, kto ma gruby portfel, zanim schudnie, to ten, kto ma cienki, umrze. I to może umrzeć z głodu. I o tym dzisiaj, proszę Państwa, wszystkim trzeba pamiętać. To jest główna dzisiaj przesłanka, powinna być to główna przesłanka działania. Musimy doprowadzić do tego, żeby przede wszystkim jak najbardziej tego kryzysu uniknąć, a jak już jednak będzie, to doprowadzić do tego, żeby polskie społeczeństwo wyszło z tego w sensie społecznym, w sensie ludzkich losów, obronną ręką i jak najszybciej przejść do okresu rozwoju. Bo pamiętajcie, w Polakach jest ogromny potencjał przedsiębiorczości, inteligencji. Ja już chyba to kiedyś w Białymstoku mówiłem. Jesteśmy w pierwszej trójce, jeżeli chodzi o inteligencję w Europie. Niemcy, Holendrzy i Polacy. Jeden punkt tylko różnicy. My jesteśmy ex aequo na drugim miejscu z Holendrami, ale przy jednym punkcie różnicy to praktycznie rzecz biorąc jest to samo. Krótko mówiąc, my możemy, jak niektórzy ekonomiści twierdzą, regularnie się rozwijać w tempie 7% rocznie. A 7% rocznie to jest prawie dwa razy w ciągu 10 lat, bo jest procent składany. Otóż, proszę Państwa, możemy się w tym tempie rozwijać, tylko musimy ten worek kamieni z pleców zrzucić. Tusk obiecywał, że zrzuci. Nie tylko nie zrzucił, tylko jeszcze dorzucił. Otóż, proszę Państwa, ten rząd powinien rozpocząć to zrzucanie. On go nie dokończy. Dokończyć to może tylko Prawo i Sprawiedliwość.
Ale ktoś musi zacząć. I trzeba wykorzystać szansę, żeby to nie było za 3 lata, kiedy mamy konstytucyjny termin wyborów, tylko żeby to było dużo, dużo wcześniej. Stąd, powtarzam, nasza inicjatywa, stąd ja przyjechałem tu, tak jak przedtem byłem w Łomży, będę jeszcze dzisiaj w Suwałkach, później w Olsztynie, w Elblągu, żeby do tego przekonywać, bo proszę Państwa, każdy z Państwa, uczestnicząc w różnych aktach tego społecznego przebudzenia, może jakoś tej idei pomóc. Są organizowane różne pochody w sprawie telewizji Trwam, ale one tak naprawdę mają szerszy wymiar. Być może będą jakieś inne inicjatywy. Trzeba przekonywać innych, rodziny, sąsiadów, kolegów, przyjaciół, znajomych do tego, żeby się aktywizowali. Ten wielki marsz to był naprawdę moment ogromnie istotny. Ale tu nie chodzi o to, żeby robić jeszcze większe marsze. Chodzi o to, żeby ci, którzy dzisiaj mają władzę w ręku, którzy, jak to się mówi, trzymają władzę, w końcu zrozumieli, że także w ich interesie jest powiedzieć pas. Czasem trzeba powiedzieć pas. Czasem trzeba rzucić karty. Niech rzucą karty, niech Polska odzyska szansę. Dziękuję bardzo.